Hej, siemano, witajcie, z tej strony PaZIxTeR, a to jest odcineczek z Dead by Daylight. Poprzednim razem graliśmy sobie, jeśli chodzi o Dead by Daylight, łowczynią, dzisiaj gramy sobie Cenobitą. Także nie wiem, jakie były komentarze od poprzedniego materiału, ponieważ ten nagrywam od razu po skończeniu tamtego. Tak, żeby mieć powiedzmy ten jeszcze jeden, właśnie ten materiał rezerwowy. Także słuchajcie, Cenobita jeszcze na tym kanale nie było. Cenobita to oczywiście normalne bazowe ataki, to taki łańcuch, jak tu widzicie. Natomiast taka specjalna umiejętność to też niby łańcuch, ale w takim rezultacie, że tym łańcuchem sterujemy. Jak trafimy ocalałego, to są takie łańcuchy z każdej strony i przez chwilę go po prostu zatrzymują. I wtedy mamy jakąś tam możliwość dogonienia tego ocalałego. Natomiast ogólnie, jeśli chodzi o addony, to dodałem sobie tłustą czarną soczewkę, która właśnie działa w taki sposób, że jak takim łańcuchem jakiegoś ocalałego złapiemy, to widzimy tego ocalałego na 6 sekund. I do tego opalizująca konfiguracja lamentu. Gdy łowy łańcuchowe są aktywne, ponieważ raz na jakiś czas w rozgrywce właśnie jest etap, że te łańcuchy bezpośrednio każdego, nieważne gdzie jest, nieważne co robi, zatrzymują, łapią go, to w tym momencie któraś zawsze z osób musi taką kostkę znaleźć, otworzyć, żeby znowu można było płynnie grać i żeby te łańcuchy na bieżąco nikogo nie atakowały. To właśnie to jest właśnie addon pod tą kostkę, że kiedy właśnie te łowy są aktywowane i one trwają, to w tym momencie każdy ocalały, który jest oddalony 24 metry od tej kostki, nie widzi aury tej kostki, także jeżeli po prostu będą bliżej, to wtedy tą kostkę mogą zobaczyć. Dar to oczywiście pudding ocalałego, oczywiście zwiększa nam 100% punktów krwi w każdej kategoriach, a jeśli chodzi o nasze umiejętności, to niechlujny rzeźnik, czyli każdego po prostu jak zranimy, to po prostu będzie musiał się dłużej leczyć. Skok napięcia działa w taki sposób, że jak powalimy dowolnego ocalałego w stan agonii, to w tym momencie wszystkie bardzo bliskie generatory eksplodują na 8%, właśnie w promieniu 32 metrów. Do tego mam osłabienie woli, to wygląda coś w takim stylu, że jak każdy ocalały kręci generator, to w tym momencie jakby nie widzą żadnych aur, co się dzieje na mapie. Dopiero kiedy puszczą generator i odczekają tam kilka sekund, widzą, co się tak naprawdę na planszy dzieje. I do tego hak plagi, rezonans bólu, czy jak powiesimy jakiegoś ocalałego na białe haki, w tym momencie generator z największym postępem wybucha i traci 25% postępu. Także tak wygląda scenariusz. Widzimy się w meczu i niech nam szczęście dopisze także i tym razem. Leśne schronisko, posiadłość Macmillanów. Okej, myślę, że nie jest najgorzej. Spróbujemy. Czyli co, głównie tak naprawdę będziemy musieli ranić tych ocalałych, żeby dłużej się leczyli. Aha, to jest ta mapa! Idealnie. Powiem wam, że idealnie, ponieważ ta mapa nie jest aż tak duża, bo jest kilka jakby rodzajów tych Macmillanów.
To chyba się trafiła najlepsza z tych wszystkich. Tutaj były gdzieś ślady, o tu gdzieś mi odbiega ktoś. Głównie co? Ranimy, wieszamy na haki i powalamy w stan agonii. O, ktoś tu otwiera. A co ty robisz? Ale nie ma otwierania, nie ma otwierania. I w taki oto sposób zatrzymujemy sobie ocalałego. Pyk. Elegancko, ona miała kostkę, przez co zobaczyłem aury innych ocalałych. Jest naprawdę okej na razie. Jest naprawdę całkiem okej. Początek myślę, że wyborny. I wiemy, że oni gdzieś tu się przynajmniej chwilowo znaleźli. Dobra, zatrzym. Tu coś słyszę. Ona tu mi biegnie. Ona mi biegnie ściągnąć, tak? Mhm. Okej. Jeden wykręcony. Nie trafiłem. Okej. Pobiegnie sobie tu do domku, czy paletę mi rzuci? Okej, obejdź na szybko. Dobra, powinienem ją uderzyć na raz. I tak się dzieje, spoko. Ona mi odbiegła na lewo. Czekaj, czekaj, czy ona jest tutaj nadal? Ładnie. Oj, chyba się pogubiła. Chyba że to jest okno. Okej. W tym momencie pójdzie paleta. Zróbmy tak. Hello there. Weź mi to na szybko. Zniszcz i tu słyszę kolegę.
Oh no, don't do that.
Dobra, dobra, ziomek. Zróbmy tak. Bo on chce mnie latarką poświecić. Nie, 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 nic z tych rzeczy, kolego. Pytanie, gdzie on odbiegł. On jest tutaj. Czy pod geny coś mam? Niekoniecznie, jeśli chodzi o normalne zniszczenia. Ale mam, jeśli powalę go w stan agonii. Tu mi się dosyć tych ocalałych kręci, wam powiem. On jest do góry? Czy on jest w szafce? W szafce, tak właśnie, coś czułem.
Co ty, kolego? A co ty chciałeś zrobić? Słyszałem, wiecie, bo dostałem ładnego flesza po oczach, ale ja słyszałem, wiecie, jak krzyczał. Słyszałem jego jęki. Dobra, dawaj tutaj na tego skurczuka. Niech się sprogresuje jakiś tam generator. I to był ten, jak widzicie, on wybuchł. Okej. Mogą mieć problemy z tą kostką, wiecie, odnalezienia. Chyba że będą blisko tej kostki, to jest inny temat. Na daleko? Widziałem jednego. Aha, i tu jest kolejny. No dobra. Chciałem iść zupełnie po innego. Okej, gdzieś jest schowany, wiecie, ale ja jestem takim graczem, że niekoniecznie ja czekam i szukam, gdzie, bo okej, widziałem to, to muszę go znaleźć. Nie, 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 zostawiam i lecę kolejnego szukać. Bez marnowania czasu. On zeskoczył, on zeskoczył. Pójdzie okno, zdąży? Niekoniecznie.
Now you must come with me.
Czy ty masz Decisive'a? Bo ty przed chwilą wisiałeś. Nie masz. Okej. Może być i tak. To mi skop. Tu wybuchło. Zerknę. Okej. Czy ktoś go ściąga? Jasne. Nie, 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 kolego. Nie będę cię tunelował. Ale koleżankę chętnie bym tutaj uderzył balansowym. Wow, co to jest? Uuu, chyba kostki tak szybko nie znajdziecie, co? Okej. Siema. Witam, witam. Kogoś słyszę. Kogoś słyszałem. Dobra, podejdź do tego białego haka. Myślę, że to będzie okej. Spojrzałem, czy się nagrywa, wam powiem, bo troszeczkę byłem zdezorientowany i myślałem, że jednak niekoniecznie. Tu gdzieś jest. Nie, nie, nie. Chciałeś, żebym się zmylił i uderzył. Bo to też taka była taktyka, że wiecie, on, że niby przeskakuje, nie? Przez okno. A to jest niekiedy taka zmyłka. No i niestety, kolego, nie udało się wykorzystać tej zmyłki na mnie. Nic z tych rzeczy. Dobra. Wy się leczycie, tak? Dobra, dobra, spoko.
No sama chciałaś, no sama chciałaś. O kurde, co to było? Dobra, chodź. Tamten w tym momencie wykręcił gena, okej. Nie wiem, jak tu stoimy z tymi hakami, kurczę wam powiem. Ty masz drugi. Słyszę cię. Aha, że tak naokoło, tak? Okej. Ładnie. Tamta ściągnięta, spoko. Wow. Hello there. Siemanko. Ciekawe, czy ktoś jest na blisko i mi zrzuci paletę? No niekoniecznie, niekoniecznie. Dobra, dajmy cię na ten hak. Nie ma problemu. Który ty masz z kolei hak? Pierwszy. Mhm. To w takim razie, jeśli chodzi o Jui, jeśli chodzi o pseudonim, który Jui będzie miała z kolei hak, jeżeli bym teraz ją zaczął gonić? Słyszę cię. I ty jesteś Jui i ciebie chcę. Jak na zawołanie, no jak na zawołanie. Chciałem Jui, Jui podlatuje. Czy ktoś... A została jedna osoba właśnie, żeby ściągnęła. Aha, Jui game over. Mhm. Rozumiem. Tam biegnie... Kim ona jest? Ona jest Jessie. Ona w tym momencie wisiała, ale... Z tego co wiem, Jessie ma jeszcze jeden hak. Którą stronę... Oj, oj, oj. Da radę zrzucić paletę? Zdążyła, spoko. Zniszczmy sobie na spokojnie. Trzy geny mają. To jesteśmy na razie na rękę ogólnie. Bardzo ładnie. Ładnie tam zrobiła taką kiwkę. Okej, hello.
Tamta wykręciła gena, dobra, to chodź. Na hak. Może nawet na ten, czemu nie? Czy ona gdzieś jest po tamtej stronie planszy ogólnie? Ty masz drugi hak. Dobra, oj, tu widziałem ślady. Pytanie, gdzie jest właśnie ostatni ocalały. Ojojoj, Romero, tak na radnego gramy? Bardzo ładnie. Dobra, złapałem cię. No drugi raz ci się nie uda. Ale i tak dobra zagrywka była. No, wam powiem tak. Drugi z rzędu dobry mecz, bo to, co widzieliście poprzednim razem, to też nagrywałem i od razu właśnie przeszedłem do tego materiału i znowu się udało. Także myślę, że postęp jest. Tym razem zostały dwa geny do końca, a wtedy był jeden generator, z tego co kojarzę, ale też mam 4 fragi. I też spoko mapa nam się wylosowała. Bo jeśli chodzi o tą mapę tych Macmillanów, są chyba 3 wersje, 3 albo 2. No i ta była jedna z tych lepszych. Także mi to jak najbardziej pasuje. Dla mnie, kurczę, meczyk piąteczka, no ja oceniam na piąteczkę, także fajnie wyszło, naprawdę fajnie wyszło. Punkty sobie ładnie zebraliśmy elegancko, także słuchajcie, jakby w tym momencie nie przechodzę do trzecich nagrywek, tak, bo mówię, poprzedni materiał był nagrywany i teraz od razu z kolei przeszedłem do tego. Teraz nie nagrywam, teraz poczytam wasze komentarze i w tym momencie już będę wiedział mniej więcej zdanie, jak wam się ten content podoba i czy taki materiał ze zabójców, jeśli chodzi o Dead by Daylight, byście chcieli. Także tyle ode mnie, trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie, cześć, cześć!